To ja jestem antypodatkowcem, antysocjalistą. A dlaczego pani uważa, że budżet państwa ma rosnąć?
Czerpać źródła
On nie ma rosnąć, ma coraz więcej pieniędzy zostawać w kieszeniach obywateli.
Program Słabej Polski.
Ja nie mówię o obniżaniu tych filarów budżetu, ja mówię o zmniejszaniu socjalu, zmniejszaniu transferów społecznych, bo to zupełnie jest niepotrzebne. Socjal...
Czyli nie wspieramy dzieci.
Czyli, żeby było jasne, tniemy 800+, tak?
Tak, pan z Konfederacji.
Likwidujemy 800+?
Nie tniemy z 800+, ale na przykład nie dajemy to osobom, które nie pracują.
Czyli jaki socjal?
Proste.
Ale ogromna większość osób w Polsce pracuje, więc słaba ta oszczędność na razie. To trzeba by chyba uciąć całe 800+.
Ale to od czegoś zacznijmy. Od czegoś zacznijmy.
A potem będziemy ciąć dalej, tak? A zaczynamy, a potem tniemy dalej.
Zacznijmy ciąć socjal.
Klaudia Jachira
Zacznijmy.
Dobrze.
zawieszona.
Trafił do mnie parę dni temu świetny projekt z Pałacu Prezydenckiego podwyższający kwotę wolną do 160-180 tysięcy dla rodzin z dwójką dzieci.
Przed chwilą słyszeliśmy o deficycie budżetowym, który ma zabić Polskę.
Ale zaraz, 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 zaraz.
A teraz to jest tak skrajny populizm liberalny. No jeżeli mówimy, że mamy za duży
Ale ja
Być może pan
deficyt, a chwilę później
mówię, wy dolewacie.
poseł ironizuje.
podwyższmy kwotę wolną, no litości serio.
To poczekajmy chwilę.